No hej, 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 ludzie, tak słuchajcie, to jest zapowiedź kanału Olisia M S P. Tak, akurat e, właśnie odcinki z M S P będą e, wrzucane co e, dwa dni, więc się tylko przygotujcie. No, ale możliwe, że tam będą jakieś plany. No to możliwe ich nie będzie i ja was za to akurat przepraszam, no bo różne rzeczy tam mogłyby się stać. Nieważne. Ale też e, będę tak nagrywać jeszcze odcinki z takiej jednej aplikacji Szkic. I właśnie ją pokażę. O, to jest po prostu fajna. Więc no, możliwe, że ja ją pokażę, może że to będą jakieś zmiany. To wtedy potem poinformuję. Tak. Wchodzimy sobie na M S P. Okej. To więc to był ten cały filmik krótki, mały, informacyjny. Tak. Tylko nie jesteście nowi, to zachęcam Was do polubienia, e, do polubienia tego filmiku, tak, i zostawienia subskrypcji, bo to naprawdę pomaga i wtedy by mogły się te odcinki pojawiać może częściej, nawet codziennie, ale to zależy oczywiście od Was i ode mnie. No, może też ode mnie, ale to jest, jest teraz ważne. Przepraszam was, mi się tak słowo mylą, tak, i patrzcie, jak ja wyglądam. Ładnie, to nie? Nie wiem, dlaczego moja postać ma zamknięte oczy. Może ma jakąś drzemę czy coś. No to akurat jest smutne. Ten na dole, ten na pasku. Dobra, nieważne. Kończę ten odcinek. Papa ludziska. No i cześć.